Dzień dobry, z jednego z moich ulubionych miejsc. <clears throat> Kiedyś w swojej terapii miałem poruszony temat, że ja patrzę na świat przez różowe okulary. Wszędzie widzę te dobre, radosne, pozytywne strony, nie widząc tego, co jest. I wtedy być może tak było. Natomiast oglądam sobie to ostatnio, że co jest złego w różowych okularach? Co jest złego w patrzeniu na każdą sytuację w życiu, która się zadziewa? Szukanie w tym czegoś dobrego, czegoś radosnego, czegoś, może nie w każdej, ale w wielu, w większości. I tak sobie myślę, że różowe okulary, które zakłamują rzeczywistość, bo widzę, że jest syf i mówię, że jest dobrze, nie? No to niekoniecznie, to nie. Ale czy faktycznie różowymi okularami jest to, że widzę cały obraz sytuacji, a mówię tylko o tym, co dobre, co służy, co lekkie, co radosne, co żywe? Czy to jest inne spojrzenie na świat, tak rzadkie, tak nieznane, że dlatego się mówi, on patrzy przez różowe okulary i nie widzi. I przyglądam się temu. Zobaczcie, wiadomości w gazetach, w internecie, ile macie radosnych. Jak często otwierasz rano internet, nie wiem, Face'a, Onet, W P, Reutersa, cokolwiek. Widzisz, dzisiaj mamy piękny dzień. Dzisiaj wydarzyło się coś niesamowicie cudownego. Czy raczej jest tak, że to otwierasz i widzisz, bomba wybuchła, iluś tam rannych, gdzieś strzelanina, wypadki samochodowe, jakiś posiek, afera w polityce i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I żyjemy w taki sposób, zamartwiając się, nie? To, bo to nie jest troska. I tak sobie oglądam, że fajnie mi jest z tym, że po prostu cieszę się życiem. Nawet jak jest trudno. Widzę trudne momenty. To nie jest tak, że mam różowe okulary i nie widzę trudnych momentów. Widzę, czy w relacjach, czy w życiu codziennym, no, w biznesie. Tylko nie skupiam na nich uwagi. Po prostu. No nie ma haczyka. Więc są trudne sytuacje. Kiedy poświęcam uwagę trudnej sytuacji, po-, mogę ją poświęcić, żeby ją rozwiązać. Oczywiście, mogę ją poświęcić, żeby się nią zamartwiać. O Jezu, jak mi źle, o Jezu, jak mi ciężko, jak mi trudno. Dlaczego? Czy sobie na, na to za, zasłużyłem i przyciągam kolejne. Widzę trudną sytuację, mówię, no nie teraz, teraz chcę się pocieszyć czymś, nie wiem. Zjeść, zjeść coś smacznego, <laughs> zrobić sobie herbatę, usiąść na słońcu, pójść na spacer, zadzwonić do bliskiej mi osoby, uśmiechnąć się do kogoś, do siebie. Jak rzadko Jak rzadko się tym dzielimy. To też mi przypomniało, że na jednym z męskich kręgów podzieliłem się tym, jak mi dobrze i usłyszałem, o! To jest rzadkie. Ilu mężczyzn biorących udział w męskich kręgach, ciekaw jestem, jak, jak jest u kobiet, przestaje chodzić na kręgi, kiedy w życiu jest dobrze, bo nie mam czym się dzielić. Ja nie mam problemów, ja nie wiem, czym się mam dzielić. No tym, że jest ci dobrze. Podziel się radością, pokaż innym, że życiem można się cieszyć. To autentycznie można, wiem, że jest trudno, jest drogo, coraz drożej i uwaga, taniej nie będzie. Idą wybory, osiemset plus. Gratuluję. Wsadź dwa tysiące, wyciągnij osiemset złotych. Wygrałeś? Przegrałeś? Jak czujesz? Mm. I faktycznie jest coś takiego, że ludzie rzadko się dzielą tym, nie? Bo a, to nie wypada się podzielić tym, że jest dobrze. Otóż chyba Maria Czubaszek kiedyś y, powiedziała, że jedyne, co w życiu wypada, to jest plomba z zęba. Dlaczego nie podzielić się tym, że kurde, no jest dobrze, jest fajnie, cieszę się, mam dobrą y, relację z partnerką, z partnerem, z żoną, z mężem, z dziećmi, układa mi się w biznesie, jadę na fajne wakacje. Dlaczego tym się... Chodzi po mnie jakiś stworek. Dlaczego tym się nie dzielimy? Albo tak rzadko? Bo co, bo nie... No właśnie, bo nie wypada? Ja uwielbiam zachwycać się życiem i wnosić tą radość do otoczenia. No patrzą się, się czasem dziwnie na mnie, w ogóle ludzie się dziwnie patrzą. Mm. Ale dlaczego nie? Przecież tyle piękna dookoła jest. W każdej sytuacji jest coś pięknego. Jest coś, co służy. W każdej jednej sytuacji. Na manifestie mieliśmy takie hasło. Jest jak jest. I dzisiaj rozmawiam z kolegą, mówię, z bliskim kolegą. Mówię, jest jak jest. Mówi, o, to można skojarzyć z tym, że to jest takie, wiesz, że komuś jest źle, to powie, że to jest lekceważące. No, no jest jak jest. To nie znaczy, że jest lepiej, czy że jest źle, po prostu jest jak jest. To jest o akceptacji stanu rzeczy. Jak zaakceptuję, to mogę się cieszyć, że wow, no właśnie teraz mi się to wydarza, to jest po coś, to jest informacja dla mnie. O czym mogę się zachwycić tym, że odebrałem tą informację, w ogóle widzę ją. Słyszę siebie albo tą informację. Zobacz, mogę coś z tego zrobić, mogę coś z tym zrobić. <laughs> To, czy to są różowe okulary? Czy to jest po prostu inne spojrzenie na życie, takie życie życiem? Widzę trud. Ja nie mam łatwo. Czasami mam bardzo trudno. I w tym trudzie też zna- znajduję radość i lekkość. No czasem się przewrócę na glebę, jak wielu z nas, ale to po to, żebym wstał. Nie po to, żebym leżał tam i kopał sobie dołek i poleżał głębiej, tylko Spojrzę na to, o, no leżysz na glebie. Im bliżej gleby jestem, tym więcej widzę, co się na niej, co na niej jest. Mogę się przyjrzeć temu. I oglądam sobie i po czym wstaję, jest inna perspektywa, szersza, bo im dalej od obrazu, tym szerzej. Im bliżej, tym węższa perspektywa. I oglądam. I z samego oglądania mogę mieć radość i podzielić się tym, że właśnie obejrzałem coś w swoim życiu. Trudne, bo trudne, ale jakie piękne, że mogłem to zobaczyć. Ciekaw jestem, jak często jesteś w stanie, jak często dostrzegasz to, co dobre, żywe i dzielisz się tym. Wnosisz radość, którą masz do otoczenia. A jeżeli nie, to dlaczego to robisz? Czy nie wypada? Bo co powiedzą, nie? Kiedy innym się nie powodzi, to tak głupio powiedzieć, że mi się powodzi. No nie, no właśnie może to zmotywuje kogoś, że kurde da się. Ciekaw jestem. Ciekaw jestem twojej perspektywy. Czy to są różowe okulary? Czy nosisz różowe okulary? Czy może zakładasz je czasem? Czy po prostu patrzysz na życie inaczej? Bo życie jest piękne i w tym ciele fizycznym mamy tylko jedno. I szkoda zmarnować tego życia, myślę, na zamartwianie się, na grzebanie się, bo życiem to warto żyć.